We can't fall any further if we can't feel ordinary love, and we cannot reach any higher if we can't deal with ordinary love.
I wystartowały. Na prowadzeniu od razu po starcie znalazł się Bukari, na drugiej pozycji jest Poinsettia, na trzecim miejscu Aspire, dalej Lambrosini, a stawkę zamyka Frivolina. Konie mają do pokonania jeszcze około trzy i pół kilometra. Pierwsza przeszkoda pokonana przez wszystkie konie. Na prowadzeniu jest Poinsettia, na drugiej pozycji Aspire, na trzecim miejscu tam blisko galopuje Lambrosini. Zdaje się, że mieliśmy tutaj upadek z Chareri, a prowadzenie cały czas posiada Poinsettia. Na drugiej pozycji jest Aspire, na trzecim miejscu Lambrosini, na czwartej pozycji Herbata i kolejna przeszkoda do pokonania. Poinsettia pokonuje, na drugiej pozycji jest Aspire, dalej Lambrosini, Herbata, Fines, Bukari i Frivolina. Upadek był z Chareri, oznaczonej numerem piątym. Konie za moment schowają nam się za laskiem, będą pokonywać kolejne przeszkody. Na prowadzeniu jest Poinsettia, ale zdaje się, że zostaje wstrzymywana. Może jakiś uraz, ale tutaj zobaczymy. Na prowadzenie wychodzi Herbata, na drugiej pozycji jest Aspire, na trzecim miejscu Lambrosini. Tutaj nam się potasowała ta stawka. Herbata bardzo mocno przyspieszyła, oderwała się od tej stawki na kilkanaście nawet długości. Zbliża się do kolejnej przeszkody osamotniona. Pozostałe konie są daleko w tyle, ale czy starczy jej sił? Herbata na drugiej pozycji Aspire i Lambrosini. Dalej za nimi jest, a dalej za nimi jest Fines, a stawkę zamyka w tym momencie Frivolina. I kolejna przeszkoda do pokonania. Herbata jako pierwsza zbliża się już do przeszkody wodnej. Kolejne konie pokonały przeszkodę i Herbata w przeszkodzie wodnej, która na pewno ją trochę spowolni, ale bardzo szybko pokonała tę wodę. Następne konie zaraz za nią pokonują. Herbata z ogromną przewagą zbliża się do kolejnej przeszkody. Jest na prowadzeniu już od dobrych siedmiuset metrów. Na drugiej pozycji jest Lambrosini, na trzecim miejscu Aspire, dalej Bukari, następnie Fines i stawkę zamyka Frivolina. Herbata osamotniona, galopuje mocno z przodu, oderwała się od tej stawki, jakby chciała zmęczyć rywali, zmusić ich do gonienia. Herbata na prowadzeniu, na drugiej pozycji jest już Lambrosini, na trzecim miejscu Fines, na czwarte spada Aspire, Następnie tam blisko jest też Bukari i stawkę cały czas zamyka Frivolina. I Herbata jakby już tutaj lekko osłabła albo dała się dogonić rywalom. Herbata, Lambrosini na pozycji drugiej, blisko jest tam Bukari, blisko jest również Fines. Frivolina przesunęła się na przedostatnią pozycję, a na ostatnie miejsce odpada Aspire. I stawka już jest mocno zgrupowana, wszystkie konie galopują blisko siebie. Tutaj jeszcze nic nie jest rozstrzygnięte, ale Herbata cały czas utrzymuje swoje prowadzenie, jednak już bez tej przewagi. Herbata, Lambrosini na pozycji drugiej, Fines na miejscu trzecim, Bukari na miejscu czwartym, Frivolina blisko również trzyma się Aspire, chociaż jest na ostatniej pozycji. Herbata dalej prowadzi. Na drugiej pozycji zdaje się, że tam Bukari wyskoczył, blisko jest także Fines, Frivolina, wszystkie konie galopują blisko siebie i prosta finiszowa, odpadła już trochę Herbata, a na pierwsze miejsce zdaje się, że przechodzi Fines. Fines pokonuje przedostatni płot, jeszcze czterysta metrów do celownika. Na drugiej pozycji jest Frivolina, przyspiesza również Bukari. Herbata jest już na miejscu czwartym, trzysta metrów do celownika. Fines, Frivolina i Bukari. Herbata na czwartej pozycji, ostatni płot do pokonania. Fines pokonuje, z trudami, ale pokonuje. Bukari na miejscu drugim, Frivolina na miejscu trzecim. Fines, Bukari i Frivolina. Bukari mocno przyspiesza. Bukari, niesamowity finisz. Bukari wygra tę gonitwę. Na drugim miejscu Fines, dalej Frivolina, Aspire, Herbata i Lambrosini. Po niesamowitym finiszu, po ostatnim płocie Bukari wyprzedził Fines i jako pierwszy minął linię celownika. Zaczekajmy jednak na oficjalny wynik od komisji technicznej.